Pełni zapału i w takim też wewnętrznym poczuciu Bożej mocy tych 72 Jezusowych uczniów, czyli ci, którzy chodzili razem z Jezusem, Jego apostołami, choć nie byli w gronie apostołów, ale byli cały czas obecni przy nauczaniu i cudach Pana Jezusa, idą z misją, by czynić to, co czyni Jezus, przygotowując miejsca, do których On sam zamierza przyjść. W dzisiejszych czasach jest oczywiście o wiele łatwiej o kimś się czegoś dowiedzieć, zwłaszcza kiedy ktoś jest znany, sławny, popularny. Wiemy, internet, telewizja. Natomiast w tamtych czasach to jeden drugiemu musiał o tym opowiedzieć, przekazać informację, przekazać właśnie dobrą nowinę, przekazać Ewangelię. I tak też się dzieje. Z pewnością ci uczniowie wysłani po dwóch do różnych miejsc są przyjmowani przez wielu z wielką radością. Ale czy wszędzie? <clears throat> Już można się domyśleć, że nie. Bo przecież Pan Jezus do nich mówi, co mają zrobić, kiedy nie będą chcieli was przyjąć, nie będą chcieli was słuchać. Zresztą Pan Jezus mówi, kto was słucha, ten i mnie słuchać będzie. Zatem widzimy, że są ludzie, którzy są nieprzychylni Bożemu Słowu, którzy są nieprzychylni Ewangelii. O tych Pan Jezus mówi bardzo jasno, że lżej będzie Sodomie w dzień sądu niż takiemu miastu, przede wszystkim jego mieszkańcom, którzy nie chcą przyjąć miłości Boga. I ten znak strząknięcia nawet piachu ze stóp, który przylgnął. To znaczy nie chcemy od was nic, nawet nie chcemy prochu waszej ziemi. Nie chcemy z wami mieć nic wspólnego, nic waszego nie chcemy ze sobą wziąć. Jednak wydaje mi się, że <clears throat> ci, którzy poszli w Boże imię, byli pełni zapału, jak pewnie młody kapłan, który po święceniach myśli, że potrafi tak wiele zmienić, że jego słowo, jego obecność będą potrafiły bardzo mocno przemówić do ludzkich serc, że być może gdzie się by nie pojawił, tam będzie zaraz nawracał, tam będzie zaraz zmieniał na lepsze życie każdego człowieka.
A tu się okazuje, że nic z tych rzeczy, że pojawiają się i trudności, pojawiają się i porażki, że pojawiają się ludzie, którzy nie chcą przyjąć, którzy może wysłuchają przez chwilę, zostanie zaangażowany czas i zdolności, ale powiedzą, no jednak nie jesteśmy zainteresowani. Pan Jezus co chce w ten sposób powiedzieć? Nikogo na siłę nie nawracajcie, nigdzie na siłę nie zostawajcie, nie szukajcie tego, co będzie wam się wydawało, że może jest lepsze. Jeżeli was gdzieś przyjdą, to tam zostańcie i dziękujcie Panu Bogu za tych gospodarzy, którzy chcą was gościć w swoim domu. Dziękujcie za tych dobrych ludzi, których spotkacie na swojej drodze. Bądźcie pełni ufności, że to, co was spotyka, jest najlepszym ze wszystkich, co mogliście dostać. To są również słowa i do nas. Czasem tak bardzo byśmy chcieli na siłę kogoś zmienić, czasem nawet i w gronie najbliższych, w gronie rodziny. Ileż to rozmów na temat wiary Boga i przykazań czasem w naszych rodzinach. Mówiąc, tak nie można, to nie jest po Bożemu. Ile to przegadanych godzin, czy może nawet i lat poświęconych na to, by komuś wyjaśnić pewne rzeczy, a tu zero odzewu. Nikt nie chce słuchać. Pan Jezus mówi, niż nie angażuj się w to więcej. Strząśnij proch z twoich nóg. Zresztą też Pan Jezus mówi, że jeżeli ktoś nie chce przyjąć Ewangelii, niech ci będzie jak poganin. Niech ci będzie jak obcy. To jest bardzo trudne, zwłaszcza gdy taka sytuacja dzieje się w rodzinie. Czy to znaczy, że mam z nimi zerwać kontakt? Że mam z nimi już w ogóle nie rozmawiać? Pozostaje jeszcze niezwykła rada Pana Jezusa, kiedy innym razem właśnie przychodzą ci uczniowie i mówią, że no były też duchy, których oni nie mogli wypędzić, że nie dawali po prostu rady, że w pewnych przypadkach potrafili dokonywać cudów, a w pewnych nie. Pan Jezus mówi, ten rodzaj złego ducha wyrzuca się modlitwą i postem. Zatem to jest też dla nas informacja, że czasem nasze słowa, jeżeli nie potrafią zdziałać nic, zaangażujmy się wtedy w modlitwę i w post o nawrócenie tych, którzy grzeszą. Amen.